Kwestii związanej z, no właśnie, również z ruchem, ideologią LGBT, no i kwestii rejestracji związków partnerskich. Jak pan to ocenia?
Tak, no oczywiście temat przycichł. No na pewno Państwo słyszeliście, że pani minister Kotula dostała zakaz od pana Donalda Tuska wypowiadania się w tych sprawach do przynajmniej wyborów prezydenckich i grzecznie, potulnie milczy pani minister do spraw równości. Okazuje się, że najwyraźniej związek partnerski nie jest aż tak ważną dla Polaków sprawą, żeby włączać go w kampanię wyborczą, ale że tak powiem, krótko chwila trochę na bok. No szanowni Państwo, tu może trzeba, jeżeli pan redaktor pozwoli, to ja chętnie to zrobię, nakreślić cały system, jeżeli chodzi o uznawanie związków międzyludzkich zawieranych poza granicami naszego państwa. My wszyscy bardzo dobrze wiemy, że artykuł 18 naszej konstytucji, czyli artykuł, który mówi, że małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny i że on podlega ochronie prawnej na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Tak, dokładnie. My nad konstytucją nie płaczemy, ale ją znamy, to jest bardzo ważne. W każdym razie warto...
To jest ta różnica.
Tak, bo płakać można nad czymś, czego się nie zna i widać po tym, jak pan Szymon Hołownia się zachowuje, to rzeczywiście płakał tylko nad okładką, na to wychodzi. Ale w każdym razie tworzy to pewien system też również prawa rodzinnego i z tego możemy wyciągnąć to, że na terenie Rzeczypospolitej Polskiej do wszystkich tych praw, jak i też obowiązków, ale też i ochrony państwa ma dostęp tylko i wyłącznie właśnie ten heteroseksualny związek małżeński zawarty albo przed urzędnikiem stanu cywilnego, albo przed duchownym jednej z wiar, które mają podpisaną z Rzeczypospolitą Polską właściwą umowę. I kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, pojawił się właśnie pewien problem tych związków zawieranych poza granicami naszego państwa. I wiem, że może to być dosyć trudne do uwierzenia w państwie, które przed przecież objęciem rządów przez Prawo i Sprawiedliwość, ja tutaj jestem trochę ironiczny, było tak bardzo praworządne, ale mieliśmy do czynienia z pewną samowolą właśnie kierowników urzędów stanu cywilnego, że potrafili nawet w pewnych momentach dokonywać czegoś, co jest wymagane przy właśnie przeniesieniu na grunt polskiego prawa związku zawartego poza granicami kraju, czyli tak zwaną instytucją transkrypcji, potrafili przenosić, czyli dokonywać tej transkrypcji związku homoseksualnego zawartego na przykład w Holandii czy w Belgii na grunt prawa polskiego i udawać, że no przecież oni jesteśmy w Unii, no to należy te związki tolerować i jakby je przekładać na polskie prawo. No to jest oczywiście złamanie polskiej konstytucji i de facto tutaj należy oddać pewną chwałę prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu i był za to bardzo mocno krytykowany, ale właśnie gdy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, to przy podpisywaniu traktatu lizbońskiego pan prezydent Lech Kaczyński wymógł podpisania jeszcze czegoś, co się nazywa nazywa się protokołami brytyjskimi. I tam właśnie w tym protokole brytyjskim są zapisy, że wszelkie aspekty dotyczące właśnie życia międzyludzkiego, związków małżeńskich, czy dotyczących właśnie tej sfery życia ludzkiego, no Rzeczypospolita Polska nie uznaje tutaj jurysdykcji sądów europejskich, jeżeli chodzi o wymuszanie na nas pewnych rozwiązań prawnych. Jakby to jest nasza wyłączna kompetencja. I stąd właśnie tak dużym zagrożeniem jest pani minister Kotuli ustawa, ponieważ w 2016 roku i później rządy Zjednoczonej Prawicy nakazały wręcz prokuratorom weryfikowanie wszystkich tych aktów transkrypcji. Tak jak wskazywałem, no były te problemy, prawda, że urzędnicy dokonywali pewnej ideologicznej samowoli. No prokuratorzy teraz już z urzędu włączają się w kontrolę tychże aktów, czyli sprawdzają, czy dany akt spełnia te kryteria polskiego związku dopuszczalnego na naszym terenie. Jak nie spełnia, to jest stwierdzenie, że on nie wywiera żadnych skutków prawnych na naszym terytorium, terytorium RP. Ale pani minister Kotuli ustawa jest właśnie takim, można powiedzieć, swoistym koniem trojańskim w całej tej instytucji, ponieważ owszem, ona najprawdopodobniej zostanie zakwestionowana przez Trybunał Konstytucyjny, bo tak jak wskazywałem wcześniej, artykuł 18 wyznacza pewną ramę, jakie mogą być związki międzyludzkie w naszym ustroju państwa i bez zmiany konstytucji nie da się tego zmienić ustawą. I pani Kotula próbuje stworzyć coś, co nie jest de facto z punktu widzenia prawa w tym polskim systemie rodzinnym, jest trochę jakby obok, ale wywołuje dokładnie te same skutki. I perfidią właśnie tego wszystkiego jest to, że tak jak obecnie ten nasz system chroni właśnie protokół brytyjski, to wyłączenie spod orzecznictwa sądów, tych trybunałów europejskich właśnie dotyczących tych sfer, to jeżeli pani minister Kotula i rząd Tuska stworzy właśnie ten alternatywny, nawet heteroseksualny związek partnerski, który nie jest małżeństwem, ale jest tożsamy z małżeństwem, to w tym momencie jakiekolwiek zabezpieczenia, które mamy na obecną chwilę przed orzecznictwem europejskich trybunałów, nas już nie uchronią i aktywuje się wtedy zasada spójności prawa europejskiego i równości obywateli Unii w każdym państwie członkowskim wobec tego prawa i tym samym wszystkie orzeczenia, a jest ich już sporo, bo środowiska LGBT co chwilę próbują kontestować polskie prawo, czy to na gruncie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, czy w inny sposób, będą musiały być wykonane przez polski rząd, co może nawet doprowadzić do podobnej sytuacji, w którą mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której wymuszono na polskim rządzie zmiany konstytucji, jeżeli chodzi o, zgubiłem słowo, może pan redaktor będzie w stanie mi przypomnieć, chodzi o ekstradycję. Tak, właśnie. Na pewno część z Państwa może pamiętać, że wtedy dosyć szybko i sprawnie zmieniono polską konstytucję właśnie po to, żeby umożliwić tą spójność prawa unijnego w tym aspekcie i właśnie ta ustawa pani Kotuli paradoksalnie, nie od razu, ale w przeciągu kilku, kilku miesięcy, może kilku lat właśnie tożsamy skutek może wywołać i tym samym bez konsensusu społecznego, bez większości konstytucyjnej będą w stanie nam ideologowie LGBT zmienić ustrój życia społecznego w taki sposób, że wszelkie związki, które dzisiaj są w Unii Europejskiej tolerowane, homoseksualne, heteroseksualne, czy chociażby jak mamy przykład w Szwecji, gdzie nawet pewne sądy szwedzkie uznają małżeństwa islamskie z nieletnimi, czy chociażby bigamiczne za legalne na ich gruncie prawa, no to to samo będzie działo się w Polsce. I niestety ta obłuda, którą rząd Tuska w tej sprawie wywołuje i też taka trochę może bierność czy niedostrzeganie tego zagrożenia przez nasze społeczeństwo, no mogą skończyć się po prostu tragicznie dla całego naszego ustroju społecznego i w ogóle kształtu naszego społeczeństwa, co przy obecnych zagrożeniach, czy nielegalnej migracji, czy chociażby właśnie zagrożenia wojny, no jest bardzo ważne, żeby tą spójność naszego społeczeństwa zachować w jak największym możliwym aspekcie.
Tak, natomiast pan tutaj wspomniał o tym właśnie, dlaczego obecnie rządzący właśnie promują tego typu ideologię. Ja powiem wprost, ponieważ pochodzę, jak większość z nas, ze wsi, to powiem tak, dla pieniędzy. Robią to po prostu dla osobistych korzyści, ponieważ żaden racjonalnie myślący człowiek nie inwestuje w relacje i związki, które nie przynoszą nic jego otoczeniu i jego miejscu, gdzie żyje. Przypomnijmy, że żyjemy w czasach, Polska jest w takiej sytuacji, kiedy dzietność u nas jest na poziomie 1,1, 1,2, a powinna być powyżej 2, 2,5, bo jest to optymalne rozwiązanie i to oznacza, iż za jakiś czas będzie nas po prostu o 10 milionów mniej. Tak więc promowanie każdej ideologii, która powoduje, iż dzietność się zmniejsza, no bo jak to się mówi, jeśli chodzi o związki homoseksualne, no z tego pieca chleba nie będzie. Więc niestety promowanie tego typu ideologii jest po prostu działaniem, podcinaniem sobie gałęzi, na której się siedzi, mówiąc krótko. I
Tak, ja może pozwolę, jak już o tym rozmawiamy, obalić pewien mit właśnie pod kątem prawnym, bo często się słyszy od tych środowisk LGBT, że osoby homoseksualne, które chcą żyć ze sobą w jakiejś relacji, są tak bardzo uciskane w Polsce, że wszystko jest dla nich niedostępne, że nie są w stanie sobie ułożyć życia. No to jest oczywista bójda, bo ja nie mówię, że tak powinniśmy zrobić, ale nawet gdybyśmy chcieli, to ja mogę za zgodą pana redaktora wpisać się w szpitalu jako osoba, która jest uprawniona do odwiedzania go i będziemy mogli się nawzajem w szpitalu odwiedzać, jeżeli byłaby taka konieczność. To jest jak najbardziej możliwe, a wszelkie inne aspekty regulowania, czy to życia majątkowego, czy osobistego, czy wspólnego mieszkania, czy czegokolwiek, to można sobie równie dobrze, bardzo łatwo i prosto w Polsce załatwić za pomocą zwykłej umowy cywilnoprawnej, czy chociażby umowy w formie aktu notarialnego. Tak samo jak też to robią ludzie w własnym biznesie, czy nawet w małżeństwie. Tak naprawdę mówimy tutaj o odebraniu Rzeczypospolitej Polskiej, naszemu ustrojowi możliwości do kształtowania społeczeństwa, bo do tego między innymi służy małżeństwo, tak jak pan redaktor słusznie wspomniał.
Chcemy mieć więcej Polaków w postaci dzieci niż psiecków czy innych tego typu wynaturzeń. A może tak puentując, to można też i powiedzieć, że właśnie niedawno, przynajmniej tak podają media, no przekroczyliśmy tą granicę, że młode pary w Polsce mają więcej psów i kotów niż dzieci.
No tak właśnie, osobiście przeciwko psom i kotom nic nie mam, natomiast no, jako państwo potrzebujemy po prostu więcej obywateli. I dlatego potrzebujemy wspierać związek mężczyzny i kobiety, czyli małżeństwo, ponieważ to jest stabilny fundament, na którym rozwija się społeczeństwo. Ja to może pozwolę sobie na wycieczkę historyczną. Otóż w Rosji radzieckiej, kiedy towarzysze przejęli po rewolucji władzę, wprowadzili taką bardzo luźną formę związków męsko-damskich i bardzo szybko okazało się, że, no mówiąc tak kolokwialnie, to nie działa po prostu. I to rozbija tkankę społeczną. I taki jest, myślę, cel właśnie działań po prostu tych ludzi, a tak naprawdę realny, zresztą było kiedyś takie nagranie w sieci, kiedy dwie takie damy, dwie lesbijki opowiadały, iż one tak naprawdę podnoszą to całe larum, mówią, iż są tutaj prześladowane tylko i wyłącznie dlatego, że to im po prostu przynosi korzyści finansowe. No i o to się po prostu to wszystko po prostu rozbija. To jest po prostu biznes i nic po prostu więcej, bo ja myślę sobie, że w Polsce co do zasady większość ludzi po prostu ma takie podejście być może jak ja, że no, dla mnie nie ma zupełnie żadnego znaczenia, kto z kim sypia, tylko ja po prostu nie chcę o tym wiedzieć, nie chcę, żeby mi ktoś narzucał tą wiedzę i myślę sobie, że w ten sposób można po prostu spokojnie żyć obok siebie i akceptować siebie po prostu nawzajem. Natomiast tego typu właśnie propozycje, zwłaszcza jeśli chodzi o tą panią, która zdaje się używa takich słów uznanych powszechnie za wulgarne i obraźliwe, czy też używała, zanim nie dostała, mówiąc krótko, stołka, bo zdaje się tylko i wyłącznie o to chodziło, bo nie wiem, czy ta pani coś produkuje na tym urzędzie swoim poza jakimiś ustawami.
No,